Siemanko, siemanko, z Manju, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, Future Starsy w końcu są w FIFA. Karty prezentują się następująco. Fenomenalny Bellingham, Tchouaméni, Vlahović również całkiem fajna karta, Smith Rowe, dużo bardzo ciekawych kart oczywiście. Przez najbliższe 2 tygodnie taki event, także będzie na pewno co robić. No i słuchajcie, tutaj od razu, zanim przejdę do zadań, słuchajcie, pojawiła się dzisiaj taka opcja, że można wybrać albo piłkarza na pozycji obrońcy, albo na SPD. Jest oczywiście piłkarz z Chelsea. Zaraz wam pokażę, jakie zadania trzeba zrobić, aby go właśnie otrzymać. I słuchajcie, wymagania prezentują się następująco. Na początek trzeba strzelić 4 bramki Anglikami, za to otrzymamy tą wersję 79. Potem asysty, potem gole i tak dalej, i tak dalej. Tak będziecie sobie powoli to robić wszystko, to będziecie otrzymywać jakby kolejną jego wersję. Słuchajcie, tutaj jest ważna informacja, 12 token przyszłej gwiazdy do zdobycia właśnie w tym oto miejscu. Także zapamiętajcie sobie, 12 token jest właśnie tutaj. No i tu takie jakieś zadanka. No i słuchajcie, przechodzimy do SBC. Dostaliśmy dzisiaj właściwie trzy nowe karty. Pierwszą z nich jest Artur Carbal z Fiorentiny. Jego statystyki prezentują się następująco. Szkoda, że 3 na 4, no bo przez to gdzieś tam tą grywalność karty troszeczkę będzie no, niższa. No, a jakieś składziki z Serie A myślę, że będzie spoko. Jeżeli chodzi o wymagania, prezentują się następująco. 8-6, 8-4, koszt 150 tysięcy. No nie wiem, ja raczej bym go nie robił. Słuchajcie, oprócz tego dostaliśmy dzisiaj Angela Correa, Player of the Month. Prezentuje się następująco, 4 na 4, także to już jest ciekawsza opcja. Jeżeli chodzi o zwinność, równowaga, jego ta karta Ice i ta Fire była całkiem fajna, także myślę, że ten Correa też będzie całkiem fajnie śmigać. Jeżeli chodzi o wymagania, jest jedno wymaganie i jest to skład 85, także koszt myślę, że lekko ponad 100K. Właśnie w tym przypadku myślę, że warto sobie go zrobić. Oprócz tego jest oczywiście Player of the Month David De Gea dodany, tam są wymagania 82 i 83, koszt 30 tysięcy, ja już go sobie zrobiłem, dlatego wam go tutaj jakby nie pokażę. Ale dobra, słuchajcie, warto do odnotowania rzecz jest taka, że 13 token Future Stars jest dostępny właśnie dzisiaj. W tym oto wyzwaniu jest ono przez 2 dni, także pospieszcie się, żeby go sobie oczywiście zrobić i odebrać. Jeżeli chodzi o paczkę, to ta paczka rzadkich kart, także całkiem fajna opcja. I otrzymujemy taką oto właśnie kartę przyszłej gwiazdy Vokić. Natomiast jeżeli chodzi o wyzwania, prezentują się ono właśnie następująco. Dobra, no to co? Polowanie na Future Stars, czas zacząć. Zaczynamy od paczki, może z Bundesligą. Jest tutaj oczywiście Bellingham, fajnie byłoby takiego oczywiście wydropić.
Ale tutaj będą tylko i wyłącznie banery, jest to Niemiec, SO i w tym przypadku jest to Günter, 84 overall. Dobra, przechodzimy do paczki z ligę, tutaj Tchouaméni, jakieś tam jeszcze inne karty też są, także może tutaj będzie tylko i wyłącznie Delort. Dobra, no to przechodzimy do paczki z Premier League. Mamy walkout. Jest to tylko i wyłącznie zwykła karta i jest to Laporte 86 overall. Dobra, no i co? Przechodzimy do paczki za dzisiejsze wyzwanie, gdzie do zdobycia token. Zobaczmy. Jest Future Stars! Kto to jest? SN? Z Benfiki Lizbona jest to Gonçalo Ramos. 87 overalla. Mamy pierwszego Future Stara, ale fajnie. Oprócz niego w środku jeszcze Zyle, Igor Coronado. Zobaczmy, jakie ma... A, 3 na 4. Szkoda, że nie 4 na 4. Zobaczmy szczegóły atrybutów. Zwinność całkiem fajna, równowaga też. Myślę, że z ławeczki jak najbardziej nie będzie mógł wejść. Oczywiście sobie go przetestuję, bo nie wygląda oczywiście najgorzej. Zobaczmy, jaki jest jego koszt. No, 40 tysięcy to może tak nie jest to jakoś wybitnie dużo, ale zawsze fajnie taką kartę wydropić. Dobra, no to co? To by było na tyle w tym materiale. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Zapraszam was na kolejne, bo będzie się działo podczas Future Stars, także subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć, cześć!
Already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.